Witajcie. <clears throat> Skoda Octavia. Okazała się być uszkodzona skrzynia biegów. Poniżej są zdjęcia, możecie sobie zobaczyć. Strasznie pukało. Strasznie pukało, wyło. <clears throat> Okazało się być uszkodzone tutaj łożysko. Możecie sobie zobaczyć na zdjęciach. Totalnie się rozsypało. Nie będzie widać, ale tutaj dosłownie stąd wypadła jedna część też łożyska. Ogólnie skrzynia nie do naprawy, ponieważ ta zewnętrzna bieżnia łożyska obraca się w obudowie, także zaczęło się to wszystko obracać, wyrobiło obudowę. No gdybyśmy założyli nowe łożysko, to i tak by nic nie dało, bo obudowa jest wyrobiona, także jest nowa skrzynia już założona. Autko śmiga. Oddajemy do właściciela. Trzymajcie się, na razie, cześć.